Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
W Wielkopolsce są prawie 2 miliony hektarów użytków rolnych, co stanowi około 60% powierzchni całego naszego regionu. Rolnicy czy ogrodnicy są bardzo ważnym elementem naszej gospodarki. Ale i tu potrzeba specjalistów, bo w ostatnich latach technologia na roli zrobiła ogromny skok milowy. Takich specjalistów, czyli rolników i ogrodników na miarę XXI wieku, szkoli się w Opatówku. A dokładnie w Zespole Szkół imienia Stanisława Mikołajczyka w Opatówku. To szkoła z wieloletnią tradycją, która ostatnio zyskała nowoczesną szklarnię.
Kształcenie zawodowe musi polegać na tym, że oprócz tego, że chcemy coś przekazać uczniom, to musimy mieć bazę do tego przekazania.
Uważa dyrektor szkoły w Opatówku Marek Janiak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło ponad 2 miliony złotych. Nowa szklarnia to nowe możliwości kształcenia.
Tu jest dostarczana pożywka, tu jest dostarczana woda, tu jest klimatyzacja, tu jest wentylacja. To, co niezbędne w szklarni, jest wszystko automatycznie prowadzone za pomocą komputerów. Mało tego, kierownik czy osoba, która zostanie upoważniona, może takie zadania realizować, siedząc w domu.
Z udogodnień nowoczesnej szklarni na terenie szkoły w Opatówku korzystają przede wszystkim uczniowie.
W starszej szklarni no to wszystko trzeba było robić ręcznie, no a tutaj jest wszystko zmechanizowane, także fajnie się to obserwuje i jest dużo ułatwienia.
Mówi Karolina Piekarska, uczennica czwartej klasy Zespołu Szkół imienia Stanisława Mikołajczyka w Opatówku. Wcześniej infrastruktura w szkole nie do końca zapewniała warunki do nauki na najwyższym poziomie.
Wcześniej na pewno robiliśmy w starszej szklarni, no to nie było to tak zmechanizowane. Teraz uczymy się już no tak bardziej w tych nowych, no to wiadomo, na przyszłość bardziej nam to da jakieś nowe doświadczenie i będziemy wiedzieć, co i jak.
A uczą się tu uczniowie z całego regionu i to z sukcesami na arenie krajowej. Uczniowie wygrywają ogólnopolskie olimpiady, więc nowoczesna szklarnia tym bardziej jest im potrzebna.
Na każdym z etapów znajduje się test składający się z 60 pytań teoretycznych oraz zadanie praktyczne. Najczęściej są trzy z każdej dziedziny ogrodnictwa: rośliny ozdobne, sadownictwo i warzywnictwo.
Tak jak Michał Przybył, uczeń szkoły w Opatówku, który jest laureatem Olimpiady Ogólnopolskiej. Jego marzeniem jest własna szklarnia, w której będzie uprawiać kwiaty cięte.
Duże ułatwienie i duża, duża szansa do nauki właśnie profesjonalnych Profesjonalnych systemów właśnie tutaj w szklarni pokazane mamy te różne bloki, różne sytuacje, gdzie faktycznie możemy zobaczyć to, gdzie w normalnych warunkach niektórzy nie mają szansy tego zobaczyć, nie mają tego na co dzień. W starych szklarniach nie było takiej możliwości.
Inwestycje w szkolnictwo zawodowe to inwestycja w naszą przyszłość. Rolnicy i ogrodnicy produkują żywność, którą możemy kupić na rynku czy w supermarketach. Potencjał rolniczy w powiecie kaliskim jest ogromny.
Mamy więcej nowoczesnych szklarni, takich, które powstały w ciągu ostatnich kilkunastu lat, więcej niż w całej Federacji Rosyjskiej. To pokazuje potencjał naszego regionu.
Twierdzi starosta kaliski Krzysztof Nosal. Zakłady pracy nieustannie inwestują w rozwój technologii, potrzebni są pracownicy do obsługi. W szkole w Opatówku uczniowie mogą obyć się z maszynami rolniczymi czy innymi technologiami, które przyspieszają pracę na roli. Dzięki temu mogą płynnie przejść ze szkoły do pracy.
I właśnie o to chodzi, aby absolwent wychodził tutaj z bardzo dobrym wykształceniem, z wielkimi kompetencjami, aby mógł obsługiwać te urządzenia, mówiąc kolokwialnie, z górnej półki, bo tak naprawdę ta szklarnia wyposażona jest w najbardziej nowoczesne urządzenia, jakie są dostępne na dzisiaj na światowym rynku.
Bo nie wszyscy rolnicy ze względów epidemicznych chcą na kilka dni wprowadzać do swojej pracy uczniów. Dzięki szklarni na terenie szkoły uczniowie mogą na co dzień obcować z najnowocześniejszymi rozwiązaniami stosowanymi w szklarniach. Nowoczesne technologie zaczynają być obecne w coraz większej liczbie dziedzin naszego życia. Szklarnia w Opatówku to jedynie przykład inwestycji, na które z niecierpliwością czekają dyrektorzy szkół zawodowych. Bo to właśnie tutaj szkoleni są przyszli zawodowcy, którzy, by mieć fach w ręku, potrzebują nowoczesnego sprzętu. W dniach od 17 do 19 września odbędą się Dni Otwarte Funduszy Europejskich. Z tej okazji w całej Polsce, w tym również w Wielkopolsce, odbędzie się szereg wydarzeń i atrakcji.
Gra terenowa Połącz kropki, czyli kilka ciekawostek o średniowiecznym grodzie na Ostrowie Tumskim.
Mówi Agnieszka Wiącek z rezerwatu archeologicznego Genius Loci w Poznaniu. Przez cały weekend na mieszkańców czeka szereg atrakcji, podczas których będzie można zobaczyć m.in. inwestycje na Ostrowie Tumskim, które powstały dzięki unijnym dotacjom.
U nas zapraszamy w piątek 17 na godzinę 16 na spacer z archeologiem. W czasie tego spaceru będzie można zwiedzić kościół Najświętszej Marii Panny i zarysy Palatium Mieszka I. To zwiedzanie rozpocznie się przed kościołem Najświętszej Marii Panny. W sobotę na godzinę 11 zapraszamy dzieci tutaj do rezerwatu archeologicznego Genius Loci na zwiedzanie.
Ale dni otwarte funduszy europejskich będą dostępne dla mieszkańców całej Wielkopolski. W aglomeracji kalisko-ostrowskiej odbędzie się rajd rowerowy. Z kolei w Gnieźnie będzie można zwiedzić miasto rowerem miejskim, który powstał dzięki unijnej dotacji. Rawicz zaprasza do punktu informacyjnego, by dowiedzieć się o inwestycjach z funduszy europejskich w swoim sąsiedztwie. W Poznaniu z kolei w domu autysty odbędzie się piknik, a w mieście będzie trwał również piknik dobra. Wszystkie informacje na temat atrakcji w ramach Dni Otwartych dostępne są na stronie www.dniotwarte.eu. Dodatkowo 17 września pokażemy relacje z Dni Otwartych Funduszy Europejskich na antenie telewizji WTK.